Ósma edycja Partynice Dressage Competition. Już od trzynastego do piętnastego września. Zapraszamy na eliminację Pucharu Świata oraz sześćdziesiąte siódme Mistrzostwa Polski w ujeżdżeniu organizowane przez klub A Q Thompson. Już od trzynastego do piętnastego września. Spotkajmy się na wrocławskich Partynicach. Sponsorem głównym jest Totalizator Sportowy, właściciel marki Lotto. Rzeka to także miejsce rekreacji. Wyścigi na łodziach smoczych. Nadchodzi Tumski Cup dwa tysiące trzynaście. Wyspa Bielarska, czternastego września, start godzina dziesiąta.
W dwudniowych zawodach na wrocławskim torze wystąpi rekordowa liczba czteronogich gości z zagranicy. Ciekawie pod tym względem zapowiada się zwłaszcza przeszkodowa Wielka Wrocławska.
My dopiero od niedawna mamy konie pełnej krwi angielskie, dopiero od ubiegłego roku pełną stawkę, pełną stajnię, osiemdziesiąt koni, czterdzieści e, Arabów. E, Nie będzie już powrotu do koni półkrwi, czyli mamy jeden, jedną rewolucję za sobą, czyli mamy konie e, wyścigowe, prawdziwie wyścigowe i teraz mamy międzynarodową obsadę i poza tym stawka jest fantastyczna tego wyścigu, ponieważ to jest druga wielka pula pieniędzy po Wielkiej Warszawskiej, sto siedemdziesiąt pięć tysięcy do wygrania. Mam nadzieję, że to nasi jeźdźcy wygrają, a nie zagraniczni.
Na wrocławskim torze będzie okazja zobaczyć szybkie konie, ale także świetnych trenerów i kapitalnych jeźdźców.
To są Czesi, którzy walczą jak równy z równym we Francji, w Niemczech, w Austrii, we Włoszech i bardzo się cieszymy, że, że przyjeżdżają z dobrymi końmi. No Józef Wania, legenda europejskich wyścigów, Czesmir Olechla, zwycięzca Gran Premio di Merano, Radek Holczak, który wspólnie z ojcem trenuje konie, a Holczak ma patent na wygrywanie największych gonitw w, w Czechach, bo siedmiokrotnie wygrał czeskie derby. No my jak do tej pory mamy konie, które tak naprawdę nabierają doświadczenia. Upatrujemy naszej szansy w tym, że konie znają tor.
Robert Świątek szansy na polski sukces upatruje przede wszystkim w gonitwie przeszkodowej.
Przeszkody są z reguły bardziej emocjonujące i przeszkody przede wszystkim dostarczają nieoczekiwanych emocji, a poza tym pula nagród jest dużo wyższa. Trudne skoki. Bardzo trudne skoki, bezpieczne, ale trudne i tutaj myślę będziemy upatrywać naszej szansy na zwycięstwo, bo w gonitwy przeszkodowe są często nieodgadnione.
Przeszkodowa Wielka Wrocławska w niedzielę, a dzień wcześniej siedem koni wystartuje w Płotowej Wielkiej Partynickiej. Szef wrocławskiego toru ma w tej gonitwie swojego faworyta.
To jest Sang Yang, to jest koń, z którym ja pracowałem, to był bardzo trudny koń, trener Świątek, z którym współpracowałem wcześniej jeszcze jako dziennikarz, nie jako dyrektor torów wyścigów konnych.
Polecił mi tego konia, mówił, że to jest taki diabeł, z którego nie da się zrobić. Udało mi się go przepracować. Po trzech miesiącach można było na nim jeździć. Teraz się ściga, wygrał dwie gonitwy, raz był trzeci dziś i w, i w niedzielę debiutuje w gonitwie e, płotowej. No i oczywiście mu kibicuję, bardzo gorąco mu kibicuję.
Wyścigowe zmagania na Partynicach siódmego i ósmego września rozpoczną się o godzinie czternastej piętnaście. Wstęp na zawody jest bezpłatny. Wśród wyróżnionych znaleźli się przede wszystkim bohaterowie niedawnych lekkoatletycznych Mistrzostw Świata w Moskwie. piętnaście tysięcy otrzymał złoty medalista tej imprezy Paweł Fajdek. Młociarz rodem z Żarowa od dwóch sezonów plasuje się w światowej czołówce w tej konkurencji.
Ja zostałem w dwa tysiące jedenastym roku mistrzem Europy młodzieżowym, także to, to już były, tam już szkolenie było dosyć dobrze ułożone, fajnie wszystko było dograne. W zeszłym roku no, no, pechowe igrzyska i mimo to dalej otrzymałem szansę, bo, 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 bo jednak wyniki, które osiągałem w zeszłym roku też jakoś premiowały mnie do tego, żeby otrzymać to szkolenie. No i dostałem je pełne i jak, jak widać opłaciło się, ponieważ jest złoty medal z Moskwy i, i, i każdy się z tego cieszy.
dziesięć tysięcy złotych poszło na konto wicemistrza świata w rzucie dyskiem Piotra Małachowskiego. Zawodnik Śląska Wrocław był miło zaskoczony uroczystością. Nie miał też wątpliwości, na co przeznaczy nagrodę.
Suplementacja, lepsze, zdrowsze odżywianie, wiadomo, jakieś teraz leczenie jakichś drobnych kontuzji, wszystkiego, więc, więc, więc te pieniądze na, na, na pewno się przydadzą. I w ogóle naprawdę jestem, bardzo dziękuję marszałkowi, ale jestem tak naprawdę też szok, szok, szokowany, że, że, że władze nas, znaczy mnie i tutaj wszystkich sportowców do, do, doceniają, bo jest to, jest to fajne, miłe, przyjemne.
Paweł Fajdek ma nadzieję, że pieniądze z nagrody pozwolą mu trochę oderwać się od rzeczywistości.
Zbierze się wszystko do kupy, to, to, to wtedy będę myślał. No nie wiem, za tą nagrodę może zabiorę rodzinę na kilkudniowe wakacje, bo zasłużyli na to, bo ponieważ przez ostatni rok bardzo mało mnie widzieli i takie może małe podziękowanie.
Nagrody finansowe z rąk Rafała Jurkowlańca odebrali także inni medaliści najważniejszych imprez. Wśród nich wrocławscy paraolimpijczycy, kulomiot Paweł Piotrowski oraz pływaczka Oliwia Jabłońska. Wyróżniony został również florecista Jacek Gaworski, który podczas Pucharu Świata w Eger zdobył srebrny medal w grupie szermierzy na wózkach. Nagrody od samorządu województwa otrzymali nie tylko najlepsi sportowcy, ale również ich trenerzy Jolanta Kumor, Wojciech Zajdel, Jacek Księżyk i Krzysztof Głowacki. Pierwsze dwa dni sportowego pikniku należały do przedstawicieli siatkówki. Na specjalnie usypanych boiskach przed Magnolią do walki przystąpiło szesnaście duetów męskich oraz dwanaście par kobiecych. Wśród pań najlepsze okazały się Paulina Sobolewska i Paulina Pysznik. Tej pierwszej przypadł ponadto tytuł najbardziej wartościowej zawodniczki całego turnieju. Kolejne miejsca na podium zajęły Paulina Gryguc i Iwona Pelc oraz Karolina Olszewska i Aleksandra Wdowiak.
W rywalizacji siatkarzy triumfowali Adam Andrys, który został także M V P zawodów, i Tomasz Wierzbicki. Na drugim stopniu podium stanęli Dariusz Tkaczuk i Maciej Bieszczad, a na trzecim Stanisław Szymankiewicz i Łukasz Lubaczewski. Zmaganiom siatkarzy towarzyszyły pokazy fitness i maraton zumby. Wzięło w nich udział ponad sto osób. Potem na piaszczystych boiskach pojawili się piłkarze. W pierwszym turnieju Magnolia Beach Soccer wzięło udział osiem drużyn, które rywalizowały w dwóch grupach. System rozgrywek nie przewidywał półfinałów. Zwycięzcy grup walczyli o triumf w całych zawodach. W finale spotkały się Nafta Gaz Piła oraz zespół Co Drugi Drewniany. Tytuł mistrzowski powędrował do Piły, gdyż ekipa z Grodu Staszica wygrała decydujące spotkanie trzy do jednego. Trzecie miejsce zajęła drużyna Admirał Jachaś trzy D, pokonując w małym finale Iskrę Witków jeden do zera. Najlepszym bramkarzem został zawodnik teamu Admirał Jachaś trzy D Maciej Nakonieczny, który puścił tylko cztery bramki. Królem strzelców został zawodnik Iskry Witków Bartosz Ogrodnik, który w całych zawodach zdobył dziewięć goli. Od dziś przez najbliższe tygodnie kolejne emocje piłkarskie, tym razem już na tradycyjnej trawiastej nawierzchni. Wystartowała bowiem ósma edycja Ligi Spartan Cup. Do udziału w imprezie mieszkańców Dolnego Śląska zapraszają ambasadorowie maratonu. Są wśród nich zawodowy mistrz Europy w boksie Mateusz Masternak, medalista olimpijski w wioślarstwie Paweł Rańda, dyrektor artystyczny Teatru Lalek we Wrocławiu Jakub Krofta oraz profesor Alicja Chybicka z Kliniki Onkologii i Hematologii Dziecięcej.
Zachęcam wszystkich, naprawdę niezależnie od wieku. No nie będę tu opowiadać, że w takim wieku, w jakim ja reprezentuję, to i wysiadają kolana i jeszcze różne inne rzeczy. I słyszałam, że po prostu już nigdy na nogi nie stanę, jak, jak tą Sobótkę przebiegnę. Właściwie można od tego zacząć. Tymczasem przestały mnie boleć kolana i właściwie jest wszystko lepiej, a nie gorzej. Czyli ja naprawdę zachęcam, trzeba robić to bardzo rozsądnie i tak jak jest napisane w podręczniku Gallowaya, wsłuchiwać się trochę w swoje ciało, czyli nic na siłę.
Maratonowi towarzyszyć będzie sztafeta charytatywna sygnowana przez profesor Alicję Chybicką. Zebrane podczas imprezy środki zostaną przeznaczone na budowę Przylądka Nadziei, nowej siedziby dla Kliniki Transplantacji Szpiku, Onkologii i Hematologii Dziecięcej Akademii Medycznej we Wrocławiu. Mali pacjenci także dają przykład, że biegać może każdy, mówi profesor Chybicka.
Moje dzieci, które są po guzach kości, biegają z endoprotezami, z egzoprotezami, po naprawdę ciężkich, ciężkich przeżyciach. Także to tylko ułatwia życie i ja naprawdę z czystym sumieniem jestem ambasadorem maratonu, a szczególnie tego, bo chciałabym, żeby, tak jak powiedział pan dyrektor, do Wrocławia przyjechało jak najwięcej biegaczy.
Organizatorzy przewidują, że w maratonie weźmie udział cztery tysiące zawodników. Specjalna komisja czuwała nad tym, by nie doszło do żadnych zaniedbań organizacyjnych, tak jak miało to miejsce w czerwcowym nocnym półmaratonie.
Komisja nadzoruje przygotowanie do tegorocznego maratonu i praktycznie możemy powiedzieć, że Maraton jest przygotowany wzorowo, jeżeli chodzi o zabezpieczenie, jeżeli chodzi o wszystkie decyzje. Mamy aktualnie wszystkie decyzje dotyczące organizacji biegu.
Organizatorzy wzorem lat poprzednich przygotowali także sporo dodatkowych atrakcji dla kibiców.
Liczę, że mieszkańcy Wrocławia będą się dobrze bawili w dniu czternastego w przeddzień na Pasta Party i w dniu piętnastego podczas maratonu na trasie maraton na Stadionie Olimpijskim, bo na Stadionie Olimpijskim przygotowaliśmy szereg imprez towarzyszących, festyn dla rodzin, pokaz dyscyplin olimpijskich.
Wrocław Maraton wystartuje w niedzielę piętnastego września o godzinie dziewiątej. piętnaście minut później rozpocznie się bieg rodzinny na dystansie jednej mili.
Rzeka to także miejsce rekreacji. Wyścigi na łodziach smoczych. Nadchodzi Tumski Cup dwa tysiące trzynaście. Wyspa Bielarska, czternastego września, start godzina dziesiąta. Ósma edycja Partynice Dressage Competition. Już od trzynastego do piętnastego września. Zapraszamy na eliminację Pucharu Świata oraz sześćdziesiąte siódme Mistrzostwa Polski w ujeżdżeniu organizowane przez klub A K U Thompson. Już od trzynastego do piętnastego września. Spotkajmy się na wrocławskich Partynicach. Sponsorem głównym jest Totalizator Sportowy, właściciel marki Lotto.